Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na e, briefingu prasowym dotyczącym no, drugiego etapu e, uruchomienia e, systemu roweru miejskiego WŁOWER we Włocławku. Tak jak mówiliśmy z panem prezesem kilka tygodni temu, ten pierwszy etap właśnie się kończy. Przechodzimy do drugiego etapu, w którym dla mieszkanek i mieszkańców Włocławka uruchamiamy fabrycznie nowe sto pięćdziesiąt sztuk rowerów tradycyjnych. Do tego te rowery cargo, które będą do wynajęcia w siedzibie spółki Baza oraz już za chwilę rowery elektryczne na najem długoterminowy, co najmniej pół, pół roku. W tym momencie możemy powiedzieć, że pierwszy etap systemu WŁOWER no, ponownie jest sukcesem. trzydzieści pięć tysięcy kilometrów przejechanych przez pięć tysięcy użytkowników. To jest powrót do tej dobrej pasy znanej z pierwszego WŁOWER-u, który funkcjonował przez trzy lata w naszym mieście. Ale to te trzydzieści pięć tysięcy było wykonanych na stu rowerach, które dotąd były do dyspozycji mieszkanek i mieszkańców Włocławka. Teraz tą liczbę podnosimy o pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt rowerów. Do początku listopada, konkretnie do piątego listopada będzie w tym roku do dyspozycji właśnie e, mieszkańców, e, mieszkańców Włocławka. E, Spółka Baza zwiększa też e, ilość, liczbę e, klasycznych stacji, gdzie można wypożyczyć. E, Jeszcze w tym tygodniu będzie ich trzydzieści. No ale to plany na najbliższe tygodnie. Natomiast w marcu, w zależności od, od pogody, zaczynamy kolejny sezon już z partnerem, który dostarczył nam te rowery, czyli z Nextbike'iem. Wówczas do dyspozycji mieszkanek i mieszkańców Włocławka oddamy dwieście rowerów, czyli pięćdziesiąt więcej niż, niż to będzie miało miejsce w tym sezonie. Panie prezesie?
Tak jest. Dziękuję, panie prezydencie. No, chciałbym powiedzieć tutaj, że rzeczywiście WŁOWER w Włocławku się sprawdził, robi świetne statystyki. Jest przynajmniej każdy statystycznie rower wypożyczany raz dziennie, także to w skali kraju, jak konsultowaliśmy to z firmą Nextbike, to są bardzo dobre wyniki. Mówimy też tutaj przy okazji o tym, że skala zniszczeń, dewastacji, uszkodzeń jest duża, ale też średnio statystycznie, jeżeli chodzi o kraj, nie, nie przeraża i nie jest to jakieś takie niepokojące, ale zawsze i z każdego miejsca będziemy apelować o to, żeby szanować własność miasta, szanować własność podatników.
bo to jest bardzo ważne. Im mniej zniszczeń, tym ten system będzie po prostu tańszy. Liczby rosną, tak jak pan prezydent powiedział, w tej chwili od dzisiaj uruchamiamy sto pięćdziesiąt rowerów, więcej stacji i będziemy tą liczbę systematycznie powiększać. Ruszamy w przyszłym sezonie, ale no to właśnie tak jak pan też prezydent powiedział, od marca i mamy nadzieję, że będzie tylko lepiej.